Musisz to obejrzeć, jeśli poświęcasz czas na trening core i stabilizacji. Zaobserwuj, aby nie przepadły Ci kolejne odcinki. Słowo stabilizacja jest często nadużywane. W praktyce to po prostu zdolność mięśni do utrzymania pozycji i kontroli ruchu, czyli tak naprawdę siła w odpowiednim kontekście. Jeśli robisz ćwiczenia wielostawowe z dużym ciężarem, martwe ciągi, przysiady czy wiosłowania, to już wtedy trenujesz stabilizację. Twoje ciało musi być sztywne i kontrolować ruch pod obciążeniem. Bez sensu dokładać dodatkowe ćwiczenia w cudzysłowie na stabilizację. To samo dotyczy mięśni brzucha. Im większe napięcie, tym mocniej one pracują. Ale jeśli nie masz dostępu do dużych ciężarów, to wtedy warto dorzucić ćwiczenia stricte na core, żeby poprawić kontrolę miednicy i kręgosłupa. Podsumowując, stabilizacja nie jest czymś oddzielnym od siły. Duże ciężary zrobią za ciebie większość roboty, a jeśli ich nie masz, to ćwiczenia na core są dobrym uzupełnieniem, żeby na rowerze nie tracić energii i utrzymać odpowiednią pozycję.